Przed nami kolejny odcinek The Book of Boba Fett, Księgi Boby Fetta, ale kolejny i też ostatni, finałowy odcinek na razie pierwszego sezonu The Book of Boba Fett. No i muszę wam powiedzieć, muszę wam powiedzieć, że ten odcinek mm, był gorszy od pozostałych, był gorszy od pozostałych, w sensie dużo szumu nazbierało się po szóstym odcinku i po piątym Księgi Boby Fetta, ponieważ przez te dwa odcinki właśnie w środku sezonu, no troszeczkę ten serial odbiegł od Boby Fetta i troszeczkę zagłębił się w Dina Djarina, w Mandalorianina i to tak wyglądało, jak dwa pierwsze odcinki trzeciego sezonu Mandalorianina, ale też ten odcinek kończy nam się tak, w taki sposób, że otwiera nam furtkę na ten trzeci sezon Mandalorianina, już taki prawdziwy. No i zaraz wam powiem, o co chodzi. I też otwiera być może furtkę na serial osobny, ale o tym też oczywiście porozmawiamy. Także są oczywiście spoilery, będą oczywiście spoilery w tym materiale, także no jeżeli nie oglądaliście, to no niestety, no gadamy o finałowym odcinku, no to jednak trzeba gadać tutaj o spoilerach. Także no cóż, zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić następnych materiałów na kanale. Nie było mnie tydzień. Ostatni odcinek na kanale to była właśnie recenzja szóstego odcinka Book of Boba Fett. Ehm, no bo, ponieważ nie było żadnych tutaj, nie było co nagrywać, po prostu. Już niedługo szykujemy dla was kolejnego K B M Newsa, gdzie porozmawiamy sobie o nominacjach do Oscarów. E, na pewno, być może sam nawet poprowadzę go. E, także no, je, jest ciekawie, jest ciekawie, więc niedługo będzie się dziać na kanale, bo niedługo mamy Uncharted, już za dwa tygodnie, tak na, za tydzień. E, śmierć na Nilu, Śmierć na Nilu nam się zbliża i już w marcu Batman, także tutaj akurat ten kalendarz premier jest dosyć szybki i rozległy. Także, no cóż. Także jeżeli chodzi o ten odcinek, czyli odcinek siódmy, tak, siódmy odcinek pierwszego sezonu Księgi Boby Fetta, no to jest on, e, nie, nie jest on najlepszy, nie jest on najlepszy, zdecydowanie nie jest on najlepszy. Najlepszym odcinkiem, no nie nazwałbym szósty odcinek najlepszym odcinkiem, ale piąty. Piąty jest dla mnie takim M V P tego serialu, jak na razie, znaczy no jak na razie, no M V P tego serialu jest pierwszy odcinek, po prostu. Em, jakbyście się pytali, czy będzie jakieś podsumowanie sezonu, coś, coś takiego, no to nie, nie planuję.
No bo akurat być może kiedy indziej będziemy robili, będziemy zac- zaczynać może później jakieś podsumowania różnych seriali, czy to M C U, czy to Star Wars, czy to innych. No ale no, no na razie nie planuję, tak? Nie planuję e, na razie robić podsumowania tego serialu na przykład z Myversim. No także, także no. Mm, no dobrze, jeżeli chodzi o ten odcinek, no to tutaj mamy już więcej Boby Fetta. Mamy już więcej Boby Fetta i to cieszy. To cieszy, bo mamy już więcej Boby Fetta. No nie było go wiadomo w piątym odcinku, ani w odcinku szóstym. E, znaczy był w szóstym na chwilkę, tak się pojawił. Takie cameo. E, no tutaj mógłbym też rzec, że jest to druga planowa postać, ale nie, jest to pierwszoplanowa postać. No w tym samym serialu tak, no musi być pierwszoplanową postacią. E, także tutaj odcinek się opierał na nim i na wojnie z Pajkami, co mi się też bardzo podobało, i Cad Bane. Cad Bane, który nam się pojawia po raz drugi, po raz kolejny. No i to starcie rewolwerowców, można powiedzieć, numer dwa, czyli no Cad Bane, który się mierzy z Bobą Fettem, no nie wiadomo, czy ktoś zginie, czy Boba Fett zginie. No ja miałem troszeczkę coś takiego, że myślałem właśnie, że Boba może zginąć. E, no ale powiem wam, kto zginie e, już, już pod koniec. E, no i też jest twist, mega twist, bo mamy scenę po napisach, ale o scenie po napisach będziemy rozmawiać pod koniec recenzji. Także na razie, na razie będziemy tak gadać o rzeczach, które mi się podobały. Co mi się podobało? To, że Baby Yoda, Baby Yoda wrócił, wrócił do, tak naprawdę do Dina Djarina, e, no i wybrał tą, tą zbroję mandaloriańską, tak? Także nie wybrał miecza świetlnego, to zostało nam, nie zostało nam pokazane, po prostu sobie przyleciał, no i wybrał po prostu mm, tą zbroję mandaloriańską. No nie wiem, no czy on w ogóle wiedział, co on dostaje tak naprawdę w wyborze wcześniej, gdzie mu Luke powiedział, no nie wiadomo właśnie, on jest dopiero mały, no wiadomo, pięćdziesiąt lat, ale dla rasy właśnie Jody, tej rasy, gdzie jest Yoda, no to jednak on jest mały <laughs> jeszcze. Także no, troszeczkę na to, na to wychodzi, że Luke troszeczkę za pochopnie to, to zrobił i są teorie, że to może być taki klon Luke'a, klon Luke'a, który, znaczy Boże, klon Luke'a, jakiś klon Palpatina na przykład, który się zamaskował właśnie Luke'iem, bo się po prostu jak Luke nie zachowywał, ale ja nie miałem takiego wrażenia akurat w, w odcinku tym, no ale też ludzie mówią, że on się stawał już takim Luke'iem niestety z ostatniego Jedi. Ale to mi też się nie podobało.
No dobrze, to tyle o Luke'u, tyle o Baby Yodzie jak na razie. E, jeszcze oprócz tego, że on użył sobie tej mocy na Rancorze, żeby go uśpić, to jest też coś nowego. Znaczy dobra, może nie coś nowego, bo wcześniej mieliśmy chyba coś takiego, że używa moc, mocy, żeby kogoś, kogoś wiadomo uśpić i tak dalej. E, no i, <laughs> no i ta śmieszna scena, kiedy Baby, Baby Yoda, e, przejęzyczenie, Baby Yoda kładzie się obok e, Rancora, to też jest taka cute scena. No także, także no. No także tutaj Din Djarin y, też robi robotę, też robi robotę i też te sceny walki Boby Fetta i Dina Djarina z tymi pajkami, bo mamy wielką bitwę na Mo Mos Espa. Co też mi się podobało, że Mos Pelgo, pomimo śmierci Ka- y, Cobba Vanta, bo tak, on zginął, Cobb Vanth zginął, no ale... No, co, no cóż, szkoda, szkoda, że on zginął, ale spokojnie, scena po napisach. No, no także no. No także Mos Pelgo. Mos Pelgo, które pomaga mm, tutaj naszym bohaterom i też, też przypominały te droidy. Droidy, które tam, tam weszły od pajków, e, to też mi przypominały strasznie niszczycieli z y, trylogii prequeli, z Wojen Klonów i tak dalej. No możecie napisać, czy wam też te droidy przypominały właśnie te niszczyciele, ale troszeczkę inaczej wiadomo wyglądały, inaczej strzelały, ale też mieli, mia-, miały to pole ochronne i tak dalej, no. Także w sumie, w sumie spoko, jak na właśnie e, takie coś nowego tutaj nam Robert Rodriguez pokazał, bo Robert Rodriguez reżyserował ten odcinek. Tutaj nie mieliśmy w ogóle fanserwisu tak naprawdę, bo mieliśmy postacie, które nam się pojawiały w poprzednich odcinkach. No także mieliśmy więcej tych y, piratów, no nie wiem, czy to nazwać piratami, ale to są tacy no przytu, przydupasi, przydupasowie Boby Fetta <laughs> i, i w ich, w jej, w ich armii. Też podobało mi się duże wykorzystanie Krosantanina. Krosantan? Krosantanin? No nie wiem, nie wiem jak to się odmienia, ale Krosantan niech będzie. Czyli ten napakowany Wookiee. Tutaj naprawdę też robił robotę, kiedy on miótł tych pajków. Naprawdę to świetnie wyglądało. Ten Rancor później, który tam wbija. Boba Fett wiadomo, on w trzecim odcinku się uczył jeździć e, na Rancorze. No i się nauczył. Widać, że się nauczył i, i troszeczkę sobie poradził. Troszeczkę sobie poradził, ale to też jest bekowe, że, że akurat Cad Bane pokonał nawet tego Rancora. No Jezu, ja, ja mówiłem, że Cad Bane no nie ma, nie ma na niego mocnego, tak? Nie ma na niego po- mocnego, chyba tylko Thanos musiałby wejść, żeby, żeby go pokonać, tak? <laughs> No, no także... Mm, No także szkoda. Znaczy nie szkoda, właśnie, właśnie dobrze, że Cad Bane pokazany został taki, jako taki mocarny. Po czym niestety pod koniec odcinka ginie. I nie wiem dlaczego, skoro ta postać mogłaby być wykorzystana na przykład na swój własny serial, ale została przedźgnięta tak naprawdę przed tym, jak Cad Bane mógł zamordować Boba Fetta, no to Boba Fett wyciąga tą swoją laskę i, i dźga nią w brzuch Cada Bane'a. No niestety, niestety ginie i to mi się nie podoba strasznie, że tutaj kolejna postać, znaczy dobra, to nie jest może coś takiego jak z Wilsonem Fiskiem w Kingpinem w Hawkeye'u, gdzie nie widzieliśmy jego śmierci dokładnie, być może żyje, no ale tutaj już raczej Cada Bane'a nie zobaczymy nigdzie. Jak już, no to wiadomo, w historii, które się działy przed Mandalorianinem, na przykład Cada Bane'a można jeszcze zobaczyć w Bad Batch. Naprawdę, gdyby się pokazał w Bad Batch w drugim sezonie, a to jest bardzo prawdopodobne, no to naprawdę będę się cieszył. Będę się cieszył i też powrót Fennec Shand mógłby być bardzo, bardzo fajny. No cóż, jeszcze ta, ta postać tej babki, która jest takim mechanikiem, tak jakby tym mechanikiem Mando, e, ona tak lubi tego Baby Yodę i tak dalej. Z, z nią sceny i z tym takim, z tym porucznikiem, z tym przywódcą, nie przywódcą, tylko przepraszam, zastępcą tego majora, em, który później okazał się, że jest z pajkami. Em, no także on tutaj z nim i z tą babką były bardzo cringe'owe sceny, niestety. Bardzo były to cringe'owe sceny, ale no nie wiem, jak to było w waszym odczuciu, możecie mi napisać, ale moim zdaniem było bardzo cringe'owo, gdy byliśmy wśród nich, gdy tam wypadali na przykład i tak krzyczeli, no było to cringe'owe, po prostu, było to cringe'owe i no i niestety, to jest wielki, wielki minus tego wszystkiego, ale odcinek dobry, odcinek dobry i naprawdę mieliśmy kilka głupotek, kilka dziur. Na przykład Fennec Shand, której nie ma przez połowę odcinka, pojawia się dopiero na końcu i rozwala tą mafię pajków. No i pajkowie tak naprawdę wynoszą się ze Spice'em. No i elo. Co mi się też podobało? To, że Cad Bane e, współpracuje właśnie z tymi pajkami, że on jest tym złym tutaj. No bo jednak Cad Bane jest takim rewolwerowcem. Czuliśmy się trochę jak na westernie. Ogólnie ten serial jest, jest jak taki dziki zachód cały. No, no cóż, także na to, na to wszystko tutaj wychodzi.
No dobrze, końcówka odcinka sama, no to też mamy Mando. Mamy Mando, który odjeżdża sobie, odjeżdża, odlatuje może, nie odjeżdża, tylko odlatuje. Przepraszam, że się, że się tak w ogóle zacinam, ale jestem na świeżo, bo odcinku jest dużo rzeczy do omówienia, jest to finał sezonu, no i niestety będę się tak ciął troszeczkę. No także, także jeżeli chodzi o Mando, no to Mando odlatuje sobie z Baby Yodą, mamy tam śmieszną scenę, odlatuje sobie w przestworza i ciekawe, czy on leci do Luke'a, czy on leci gdzieś indziej? To jest ciekawe, to jest ciekawe, czy on leci do Luke'a, zobaczyć, co się stało, co się od, od Janie Pawliło, że tak powiem, że Grogu sobie przyleciał i znalazł się tak o na Tatooine. No także jestem ciekawy. W trzecim sezonie na pewno to zostanie poruszone i trzeci sezon najprawdopodobniej będzie w październiku albo w listopadzie już tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No ja się nie mogę doczekać, bo naprawdę Jon Favreau, od kiedy on wziął Gwiezdne Wojny, naprawdę to wygląda inaczej, ale niestety mamy tutaj razem, na przykład gdy Dave Filoni robi odcinki, to mamy mega, mega dużo fanserwisu i no i niestety Filoni chyba tylko do kreskówek, ale naprawdę Filoni robi dobre odcinki w live action, gdzie robił na przykład Ahsokę w piątym odcinku drugiego sezonu Mando. No i no i tutaj, tutaj również, również trzymało poziom w szóstym odcinku, było mega, mega dużo fanserwisu w szóstym, jak i w tym całym serialu. W ogóle jest finalny plakat wyszedł, ja teraz wam go nie pokażę, ale tam jest milion postaci, które się pojawiły właśnie w tym serialu. Mamy Luka na plakacie, Ahsokę, no to, to jest w ogóle ciekawe. Ym, no tak, scena po napisach, bo to tyle o całym odcinku. Scena po napisach. Uwaga, jest to ciekawe, bo uwaga, jednak jak widzimy w tym Bacta Tanku, tam gdzie się Boba Fett leczył, mamy, mamy, uwaga, Cobba Vantha. Cobba Vantha, który się leczy i być może przeżyje. Najprawdopodobniej przeżyje i mamy tego tutaj czarnoskórego yy, gościa z dreadami, jest takim lekarzem. Widzieliśmy go chyba w czwartym odcinku Book of Boba Fett. No i no to też jest ciekawe. To też jest ciekawe, co się, co się wydarzy. Czy będzie serial o Cobbie Vancie? No to jest prawdopodobne, ale być może to zwiastuje na przykład drugi sezon Book of Boba Fett. To, co się wydarzy na przykład w trzecim sezonie Mando. Napiszcie swoje teorie. No ale to tyle z tej recenzji ostatniego, czyli siódmego odcinka The Book of Boba Fett, którego reżyserował Robert Rodriguez. No cóż, jeżeli chodzi o ocenę, no to mocne siedem i pół na dziesięć, naprawdę trzymał poziom odcinek, ale nie był on zdecydowanie najlepszym.
No cóż, to tyle. Widzimy się w następnych materiałach. Całemu serialowi dałbym mocne osiem na dziesięć, jeżeli byście się pytali. Jest on gorszy niż Mandalorian. No na przykład Bad Batch, które się starało być Wojnami Klonów. Nie wyszło im to troszeczkę, bo tam mieliśmy te filery i tak dalej. Tutaj również nie, wysz-, nie wyszło to, że Book of Boba Fett chciałby, by, chciałby być drugim Mandalorianinem. Także to tyle. Do usłyszenia. Widzimy się w następnych materiałach. Subskrybujcie, aby nie przegapić następnych materiałów, najlepiej z dzwoneczkiem. No cóż, to tyle. Do usłyszenia i niech moc będzie z wami.